Jeżeli nad samym jeziorem Garda nie znajdziesz noclegu, koniecznie sprawdź miejscowość Arco. To tylko 7 km dalej, a miejsce ma niesamowity klimat i jest świetną bazą wypadową. My zatrzymaliśmy się na kempingu Arco w przytulnym szalecie tuż pod skałami. Spod nich widzimy wspinaczy. Serio, ta ściana to musi być raj dla miłośników adrenaliny. Dla mnie trochę za wysoko. Na lunch ruszamy do Bike Farm, restauracji bliżej jeziora.
Z Arco nad jezioro Garda prowadzi fantastyczna i bezpieczna ścieżka rowerowa wzdłuż rzeki Sarca.
Bike Farm to super rodzinne miejsce, w sezonie w każdy piątek grają tu koncerty na żywo, a co ciekawe, mają też bezglutenowe hamburgery i bezglutenowe tiramisu. Po południu wracamy do centrum Arco i idziemy na krótki hike, Sentiero dell'Olivo. To spacer przez gaje oliwne, kamienne tarasy i urokliwe zakątki miasta. Trasa łatwa, idealna nawet z dziećmi, bo Garda Trentino to nie tylko rowery, to także masa świetnych szlaków pieszych. Po krótkim odpoczynku na kempingu wracamy do miasta, tym razem na kolację. Wybieramy Ai Conti, bo mają tu pyszną kuchnię, super obsługę i ogród, w którym dzieci mogą się swobodnie bawić, a my spokojnie zjeść. To był spokojniejszy dzień, idealny balans po intensywnych dniach w Ledro. Zaobserwuj mnie po więcej inspiracji z Garda Trentino i nie tylko.